Więc jeżeli dalej nie będziecie mi płacić na Patronite, tylko sobie tak mówię oczywiście do tych, co nie płacą, jak dalej nie będziecie płacić, to moje filmy będą wyglądały za chwileczkę tak. Przecież jak kogoś nie stać, to przynajmniej niech udostępni, niech polajkuje, niech napisze, jakie to fajne, jakie to fajne, jeszcze za darmo można oglądać. Proszę bardzo, coś zróbcie, a nie, że tak siedzę, kawę piję i ha, ha, ha. Po prostu musicie to zrozumieć, kochani, ja nie dostaję niczego od nikogo, od was tylko mogę dostać coś, jakieś wsparcie na kawę, na butelkę alkoholu dobrego, nie wiem, na dobry samochód, nie wiem, co na kogo stać. Ja nie dostaję żadnych talonów, rozumiecie, tak jak na przykład spółki górnicze dają talony na węgiel, <clears throat> to od dawna jest, nie? Tylko teraz ostatnio zaczęli pisać o tym. Państwowe spółki górnicze zawsze dawały deputat w postaci talonów na węgiel oraz, znaczy coś tam jeszcze dostawali, ale w tym roku 8 ton węgla dostali na przykład, nie? Gazeta podaje, że sprzedają to górnicy po 20 tysięcy złotych na czarnym rynku. Z drugiej strony, na jakim mają sprzedawać, kusiwa? No węgiel to na białym rynku. Górnik tylko musi podpisać, że na własny użytek bierze. Ale nie podpisuje, że na użytek własnego pieca, więc górnicy sprzedają ten węgiel na własny użytek, ale do cudzego pieca. Czego, kurwa, nie rozumiecie?
Jak się mnie ktoś zapyta, czy to jest legalne? Oczywiście, że tak! Ludzie, ja sam widziałem tutaj u nas, w Urzędzie Skarbowym, tłum górników.
Patrzcie, spółki państwowe to są fajne, to ci dadzą coś, a te prywaciorze, cholerne prywaciorze nic nie dadzą, żadnego deputatu. Słyszeliście kiedy? Żeby, nie wiem, w aptece panie magister dostawały talony na węgiel? Nie! Chociaż w aptekach węgiel tańszy jest. A powiem wam, w Polsce nie tylko się górnikom należy, to kolejarze dostają darmowe pociągi na bilety dla rodziny, przepraszam, darmowe rodziny na pociągi do biletów. Leśnicy dostają talony na drzewa. Co wam szkodzi, że to państwowe lasy rozdają te drzewa? <laughs> Ciągle rozdają drzewa, a my i tak jesteśmy w lesie. <laughs> To jest paradoks. Piloci na przykład z lotu dostają darmowe przeloty. Stewardesy zresztą też mają darmowe przeloty, ale w hotelach. I darmowe apaszki dostają na szyję na stałe. Mogą sobie sprzedać. Na przykład ten górnik z Mysłowic powiedział tak, że jemu się te talony należą jak buty do pracy. No i ma rację, oczywiście, że ma rację. Buty się należą. To w ogóle, ja powiem wam, że nie ma co zazdrościć. Aktorzy na przykład mają jeszcze lepiej. Może nie dostają talonu na węgiel, ale my aktorzy dostajemy do pracy nie tylko buty, ale i spodnie dostajemy, czasami nawet żupany, peruki dostajemy. Niektórzy aktorzy nawet całe zbroje dostają. I do tego halabardę. I potem se to bierzemy, jak to wszystko, co mamy i se sprzedajemy, jak się nam znudzi. Na czarnym rynku. Chętnie sprzedam ten Kuntaż, żupan z kontuszem, chciałem powiedzieć. No, bo my sobie to sprzedajemy. Ja nie wiem, co jeszcze kto dostaje, ale domyślam się, że na przykład pracownicy Tauronu dostają prąd. No bo dlaczego nie? Tylko oczywiście prąd w herbacie. <laughs> Na Orlenie pracownicy pewnie dostają paliwo do baku. Przyjeżdżasz se, tankujesz se ile chcesz, na dojazd, nie? No i oczywiście jednego hot doga w miesiącu jako deputat. Także rozumiecie teraz, jak wam pracownik Orlenu proponuje na stacji hot doga albo ciasteczko do kawy, to może być właśnie z jego przydziału, z jego deputatu. Deputat, wiecie co to jest w ogóle? To wam powiem, bo deputat to jest taka to, no, deputat, część wynagrodzenia za pracę dostarczana w naturze. Część, rozumiecie? Czyli jak wy dostajecie 3000 na przykład, nie wiem, o ile kto dostaje tyle, nie? To wtedy to jest całość. Wy nie macie tam deputat, tylko całość, nie? Ale na przykład jak taki nadleśniczy idzie do pracy, nie? I przychodzi i mówi, przepraszam bardzo, ile będę zarabiał, bo chcę być nadleśniczym. To wtedy mu tamten mówi, no 15 tysięcy. A on mówi, a to ja pierdolę, nie robię. I tamten go wtedy zatrzymuje i mówi, ale chwileczkę, bo jeszcze deputat drzewny. <laughs> Znaczy teraz drzewny to jest węglowy, bo węgiel dają. I przeczytałem nawet, że za 5-6 tysięcy tego dostają. Co to jest? Bo deputat jest płatny, jak to było napisane? Tak, deputat część nagrodzenia płatna w naturze. I powiem wam, że fajnie, że w naturze. I w spółkach górniczych na przykład sekretarki mogłyby dostawać talony, na przykład na spółkowanie z prezesem. W naturze by było, nie? A jakby prezes był brzydki, no to mogłyby się zamienić na talon na przykład z górnikiem. Na spółkowanie, znaczy nie spółkowanie, tylko wtedy górnik musiałby jak to się mówi, wydobyć talon na węgiel, żeby się zamienić z sekretarką i żeby sobie z prezesem pospółkować. Nie wiem, to chyba wszyscy poza mną dostają jakieś talony. Znaczy nie, wiem, że jeszcze rolnicy nie dostają też. A też ciężko pracują. A jedno, co dostają, to dostają ciągle w dupę. I to jest paradoks, że pomimo tego tak mało gejów pracuje w rolnictwie. No. To pożartowaliśmy sobie, pogadaliśmy, a teraz przypominam, że ja nie dostaję żadnych talonów od nikogo, więc na zakończenie chciałbym powitać nasze, znaczy wasze wpłaty na nasze konto. Także przypominam, Patronite albo aplikacja mobilna. Jeżeli kogoś nie stać, no oczywiście na oglądanie za pieniądze, to powiem wam, mój kanał można oglądać i polecać, żeby oglądać z zamkniętymi oczami. Ja też zamknę oczy i wtedy będziemy się lepiej widzieć. Trzymajcie się, idę się ogolić. Na razie.